Witam Was na kanale Zaprojektuj i Zbuduj, mam na imię Paweł. W odcinku tym wykonamy swoje pierwsze pomiary za pomocą analizatora widma. Zapraszam do oglądania tego odcinka. Moi drodzy, naszym przyrządem, a właściwie naszym generatorem badanym będzie urządzenie, które jakiś czas temu zrobiłem. To jest generator sygnału z dodatkowym wzmacniaczem, pracujący na częstotliwości od 35 MHz do 4,4 GHz i właśnie ten generator będziemy w odcinku tym mierzyć. Także już za moment go podłączymy do naszego analizatora widma, a w pierwszej kolejności, jak Wam, słuchajcie, wcześniej wspominałem, musicie dołączyć tłumik. Dlatego, że możecie uszkodzić wejście waszego analizatora. Nie wiecie na początku, z czym macie do czynienia, z jakim poziomem sygnału, dlatego też, jeżeli nie wiecie, co mierzycie i jakie ma poziomy, to tłumik, tutaj mam tłumik, słuchajcie, o tłumieniu 20 dB, który za moment podłączę do mojego analizatora. Tak jak wspominałem, dołączyłem w tej chwili do analizatora tłumik o tłumieniu 20 dB o mocy 2 W i pracujący od częstotliwości od 0 do 4 GHz. Według specyfikacji producenta. Jest to bardzo istotne, ponieważ taki tłumik tutaj, jeżeli będziecie mierzyli sygnały na przykład powyżej 4 GHz, to już się nie będzie nadawał i musicie zastosować innego producenta, bądź tego samego producenta, ale pracujący w szerszym zakresie częstotliwości, ponieważ będzie Wam znacznie zmieniał Wasze wartości sygnałów, które będziecie mierzyć. Jeszcze bardzo istotna rzecz, zanim zaczniecie wykonywać pomiary, należy ustawić tłumiki wejściowe w Waszym analizatorze. U mnie w tej chwili tłumik wejściowy ustawiony jest na 10 dB. Jeżeli nie wiem, co sprawdzam, ustawiam ten tłumik na wartość maksymalną i w moim przypadku to jest tłumienie rzędu 30 dB. Bardzo istotne, tak samo jak dołączenie tłumika tutaj do samego analizatora, zewnętrznego tłumika, bo tak jak wspominałem już wiele razy i będę ciągle przed tym przestrzegał, uszkodzić to wejście analizatora jest bardzo łatwo, dlatego też należy te pomiary wykonywać tutaj z pełną świadomością i nie spieszyć się nadto, ponieważ Po co popsuć przyrząd pomiarowy? Także słuchajcie, przygotowałem w tej chwili analizator do pracy. W tej chwili pozwolę sobie tutaj do wejścia analizatora dołączyć tutaj nasz generator. W generatorze jeszcze stopień wyjściowy w tej chwili jest odłączony. Ja za chwilę załączę. Tak, i słuchajcie, właśnie mamy w tej chwili już na analizatorze nasz sygnał widoczny, czyli harmoniczną podstawową na częstotliwości tutaj 433 MHz i kolejne harmoniczne naszego badanego sygnału. Jak widzicie, ten generator dość mocno niestety tutaj tymi harmonicznymi nadaje. Także jeżeli byście chcieli gdzieś w jakimś tutaj instytucie robić badania tego, na przykład tego generatora, to jakbyście przeczytali odpowiednie normy, to moim zdaniem ten generator tutaj tych badań by nie przeszedł. Tak dla Waszej ciekawości jest to układ, ten mój generator zbudowany na układzie ADF 4351. O, na chwilę go tutaj wyłączyłem. Zobaczcie, żeby widzieć, że ten sygnał tutaj, o, jak wyłączę na tutaj generator, to ten sygnał tutaj znika z naszego ekranu analizatora. No i teraz słuchajcie, co my tutaj ciekawego odczytujemy. Tu sobie wybrałem jeden marker pomiarowy na tej naszej podstawowej harmonicznej, czyli tej 433 MHz. I co my tutaj odczytujemy? 432. No tak, ale to nie jest, słuchajcie, zgodne z rzeczywistością. No to więc troszeczkę przekręcamy naszym pokrętłem i co? I nasz marker gdzieś tutaj uciekł. Kolejna ważna rzecz, jaką musicie ustawić, to musicie ustawić span. Teraz jak już widzimy całe widmo naszego badanego przebiegu, wiemy, z jakimi poziomami mamy do czynienia. Dlatego też wiemy, o, mamy tutaj właśnie ten tłumik ustawiony, zatem nie ma niebezpieczeństwa, że gdzieś któraś harmoniczna przekroczy wartość i doprowadzi do uszkodzenia wejścia pomiarowego. Dlatego też, jeżeli chcemy tutaj się przyjrzeć dokładnie temu naszej tej podstawowej harmonicznej, to musimy w tej chwili ustawić span i filtry tutaj naszego analizatora. Filtr rozdzielczy RBW i filtr wideo. Dlatego też ja tutaj za chwilę tutaj przestawię sobie tutaj wartości na naszym analizatorze.
Weźmiemy naszą częstotliwość środkową 433 MHz. O, zobaczcie, już tutaj widzimy 433 MHz. Span zmniejszymy, ponieważ 865 MHz nie jest nam taka rozpiętość potrzebna. Dlatego zobaczcie, co się dzieje w tej chwili. O. Zmniejszamy span. To jest span, to jest okno, które obserwujemy w tej chwili, czyli na przykład w tej chwili mam 280 MHz, czyli te wszystkie krateczki, jakbyście policzyli, to jest 280 MHz, to wychodzi 28 MHz na działkę, czyli podobnie, słuchajcie, jak w oscyloskopie. No i ten span sobie tutaj, słuchajcie, zmniejszamy, zmniejszamy. Też zmniejszymy w tej chwili filtry. Jak zauważycie, analizator mocno spowalnia, jeżeli zmieniam tutaj nastawy filtrów. Jeżeli chodzi o tego Hamega HMS-3010, nie jest on szybkim analizatorem. Jest dość wolny, aczkolwiek do takich, myślę, że amatorskich pomiarów jest wystarczający. No i tak, tutaj jeszcze wchodzimy do span i zmniejszamy, żeby sobie dokładnie zobaczyć tutaj nasz przebieg. O, troszeczkę jeszcze go sobie przesuniemy, słuchajcie, na środek. O, za daleko. Czyli jeszcze musimy nasze filtry ustawić, a ustawimy je na 10 kHz. Tak. No i dobra. I jeszcze szerokość tutaj naszego span ustawimy na, o, jeszcze mniej, jeszcze mniej, bo nas takie szerokie okno nie interesuje wcale. Jeszcze możemy sobie zmniejszyć. Jeszcze idziemy, idziemy powoli, powoli. Ja to tak celowo robię wolniej, żebyście widzieli, co tutaj się dzieje. W tej chwili mam 900 kHz, 680, 400 kHz. No, powiedzmy, niech te 100, no 200 czy tam, no 200 kHz nie zostanie, bo to już dość ładnie widać. Jeszcze sobie przesuniemy ten przebieg bardziej tutaj na środek. 433. O, zaraz zobaczymy, ile tutaj by trzeba było. Na przykład sobie wbijemy 433,95. O, zobaczcie, co się stanie. O, przesunął się nie w tą stronę, co trzeba. Czyli ustawiamy 433, na przykład 90. O, też jeszcze nie. Jak widzicie, trzeba tutaj to wycentrować. Jeszcze byśmy zmienili filtry. O, zobaczcie, jak to w tej chwili wygląda. Nasz span możemy wtedy jeszcze zmniejszyć, bo jak widzicie, jak ja to reguluję i mam słabą rozdzielczość, to wtedy precyzyjnie nie mogę ustawić. No i zobaczcie, już tutaj mamy 20 kHz span. To filtry teraz możemy znowu przestawić sobie, na przykład na 1 kHz i filtr wideo również. No i zobaczcie, ja tutaj o, teraz częstotliwość środkowa, sobie przesuniemy ją dokładnie teraz. No, troszeczkę to czasu zajmuje, bo on, tak jak mu wspominałem, nie jest tak szybkim analizatorem. Zatem jeszcze span możemy w tej chwili jeszcze zmniejszyć. O, 10 kHz. I zobaczcie, no jesteśmy prawie na środku. Prawie, prawie, bo jeszcze to nie jest środek. Dlatego też o, bandwidth filter. Na przykład zrobimy sobie 300 Hz. I filtr tutaj wideo również. Zmniejszymy sobie w tej chwili span jeszcze. Możemy to zrobić. Na przykład do 5 kHz. I przejedziemy jeszcze z naszym przebiegiem w drugą stronę. O, i teraz mamy go na środku. Na naszym analizatorze wyświetla się poziom sygnału tej podstawowej naszej harmonicznej 433 MB minus około 4,3 dBm. Tutaj mamy dołączony tłumik 20 dBm, czyli przeliczając tłumienie tego tłumika naszego, mamy poziom sygnału około 15,7 dBm. Oznacza to, jeżeli przeliczymy to to będziemy mieli moc tutaj tego sygnału naszego badanego około 37 mW. Taki tutaj badamy poziom sygnału z naszego tutaj testowego generatora. Czyli 37 mW, że tak powiem, jakbyśmy dołączyli tutaj jeszcze antenę, należałoby jeszcze do tego doliczyć zysk anteny, to taka moc by była doprowadzona do anteny z naszego nadajnika. No dobrze, a jak się ma sprawa z kolejnymi harmonicznymi naszego badanego tutaj sygnału z generatora? Jeżeli chcemy wrócić z powrotem do naszych pomiarów, no to słuchajcie, musimy pozmieniać nastawy filtrów, musimy zmienić span i wrócić do poprzednich nastaw. Czyli tak, częstotliwość start, no to ja sobie pozwolę ustawić tutaj, niech będzie te początkowa te 100 kHz, ale można ustawić więcej. I stop, niech będzie te nasze 3 GHz. OK. Teraz filtry, bandwidth filter. Ustawiamy, niech będzie to nasze 300 kHz. Filtr i drugi filtr wideo niech będzie też 300 kHz. Tak, żeby nasz analizator tutaj w miarę szybko przemiatał. Zatem tak, możemy sobie spokojnie wybrać kolejny marker. Ja sobie ustawię w tej chwili drugi marker. No i sobie zobaczymy poziom sygnału tej naszej kolejnej harmonicznej, jak również zobaczymy, na jakiej częstotliwości ona jest. Czyli przejeżdżamy i mamy, słuchajcie, drugi marker na częstotliwości, tutaj tak wyświetla około 863, 864 MHz. W tej chwili powinniśmy zrobić podobnie jak w pierwszym przypadku, czyli ustawić odpowiednio filtry, ustawić span, tak żeby odczytać tutaj naszą częstotliwość środkową tej naszej kolejnej harmonicznej. No i w zasadzie też poziom, chociaż poziom już ta tutaj się wyświetla minus 26 dBm-ów. Niewiele on tam po tych nastawach bardziej precyzyjnych się zmieni, aczkolwiek troszkę się zmieni, dlatego też lepiej odczytać tą wartość, jak już analizator ustawimy, tak jak zrobiliśmy to w poprzednim przypadku. Jeżeli jeszcze chcemy kolejną odczytać, kolejną harmoniczną naszą, żeby zobaczyć, na jakiej tam ona częstotliwości jest, no to słuchajcie, wybieramy trzeci marker i ustawiamy jego pozycję.
Na kolejnym tutaj naszym prążku widocznym na ekranach. Tu mamy 1,3 giga. Chcemy zobaczyć, co jest dalej. Proszę bardzo. Wchodzimy w nastawy tutaj markerów i ustawiamy kolejny nasz marker na częstotliwości około 2,17 GHz. No i żeby było ciekawiej, kolejny marker piąty ustawiamy na tej tutaj ostatniej wartości i to będzie około, ile zaraz zobaczymy, około 2,6 GHz. Czyli tak sieje, w cudzysłowie mówiąc, nasz generator. I słuchajcie, jak będziecie budować urządzenia nadawcze, również musicie zadbać o to, żeby nie było widać tych harmonicznych. Czyli żeby te harmoniczne miały jak najniższe wartości. Dla 433 MHz wartość tych harmonicznych, z tego co pamiętam, ale nie jestem do końca pewien, bym musiał zajrzeć w normę, dlatego odsyłam przy tych pomiarach również do norm. Ta wartość od wartości poziomu podstawowej harmonicznej, czyli tej naszej 433 mega, tego naszego kanału pracy, ta kolejna harmoniczna musi mieć poziom o około, z tego co pamiętam, ale to należałoby sprawdzić, o około 60 decybeli niższy, czyli od tego poziomu 60 decybeli w dół. I teraz tu mi powiecie, no dobra, ale tu już mamy poziom szumu. No i słuchajcie, w tym odcinku zatrzymamy się jeszcze na tych tutaj nastawach, które w tej chwili mamy, bo żeby wykonywać kolejne pomiary, musimy zmienić amplitudę tutaj badanego przebiegu i odpowiednio zmienić nasze nastawy analizatora, tak żeby badać przebiegi o niższych amplitudach. Oczywiście do tego dojdziemy. Zaczynamy pomiary takie bardzo podstawowe w tej chwili, czyli początek naszych testów za pomocą analizatora widma. Jeżeli chodzi o ten odcinek, to sądzę, żeby było to na tyle. A ja słuchajcie, dziękuję Wam wszystkim za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków dotyczących pomiarów układów radiowych analizatorem widma. Dzięki wszystkim, do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć! Słuchajcie, no i pamiętajcie, wesprzyjcie naszego Patronite'a. Link oczywiście do wsparcia naszego kanału znajdziecie pod tym filmem, także bardzo gorąco zapraszam.